Fight! Here we go!
Cześć, witam w kolejnym odcinku serii MMAodds. Z soboty na niedzielę mamy galę UFC, Overeem Volkov, walka wieczoru. Ja do tego odcinka wybrałem 4 pojedynki, te 4 będę obstawiał, nie przedłużając. Clay Guida, Michael Johnson. Michael Johnson ostatnimi czasy naprawdę kiepsko, 3 porażki z rzędu. Jak cofniemy się 5 lat wstecz, to będzie to 9 pojedynków, z czego 6 porażek, 3 zwycięstwa. Jedno zwycięstwo nad Dustinem Poirierem. Ja myślę, że Khabib zabrał mu duszę i już takiego Michaela Johnsona jak 5, 6, 7 lat temu, jakim był, to już go nie zobaczymy. Tu będzie walczył z Clayem Guidą, z bardzo doświadczonym zawodnikiem. 35-20 to jego rekord, 20 przegranych, 35 wygranych. Od 2006 w UFC, to jest naprawdę już legenda, 39 lat. No, nigdy nie osiągnął niczego wielkiego, ale myślę, że w tym pojedynku dobrym planem będzie klinczować Johnsona i próbować go przygniatać do klatki i w ten sposób, myślę, skradnie Clay Guida zwycięstwo w tej walce. 2,80 kurs na Claya Guidę i 1,38 Johnson. No, Johnson zdecydowanym faworytem, nie dziwię się, bo Guida no, może najlepszym zawodnikiem nie jest, ale myślę, że jego game plan i jego styl walki pozwoli mu ukraść zwycięstwo. Także Clay Guida 2,80. Kolejne starcie, Beneil Dariush i Diego Ferreira. Ci panowie już ze sobą walczyli, wygrał wtedy Dariush przez decyzję. Dariush niezły zawodnik, naprawdę fajnie się ogląda jego walki, świetnie walczy obrotówkami, backfisty. Diego Ferreira, ja myślę, że on wygra ten pojedynek. Myślę, że będzie się on znacznie różnił od tego pierwszego pojedynku. W ogóle to uważam, że on podda Dariusza w tej walce. On ma tylko dwie porażki na swoim koncie z Poirierem i właśnie z Dariuszem. Myślę, że on wygra ten pojedynek. Kurs na niego 1,80, 1,90 Dariusz. Ja będę stawiał na Ferreirę z kursem 1,80. I przedostatnie starcie na mojej liście, Cory Sandhagen i Frankie Edgar. Sandhagen ma dwie porażki na koncie ze Sterlingiem i z Emmersem w 2017 roku. Frankie Edgar tych porażek ma więcej, no ale też ma dłuższą karierę na swoim koncie. Sandhagen powinien to wygrać. Kurs na niego 1,18, 4,25 na Edgara. Ja zaryzykuję i postawię na Edgara. Bardzo lubię tego zawodnika, śledzę go już od lat i wiem, że Sandhagen jest naprawdę solidny i powinien wygrać. Zresztą według bookmacherów po samych kursach można stwierdzić, że Edgar nie powinien mieć szans, ale ja myślę, że że da radę. Wierzę w Edgara i na niego też będę stawiał. 4,25 Frankie Edgar, taki mój typ. I ostatnie starcie na mojej liście, oczywiście walka wieczoru, Volkov, Overeem. Faworytem tego starcia Volkov z kursem 1,50, 2,40 na Overeema. Ja w tym pojedynku postawię na Overeema. Myślę, że Overeem jak odrobił lekcję, to wie, że trzeba Volkova przewracać. Oczywiście będzie ciężko skrócić ten dystans, ale Volkova trzeba przewracać i w ten sposób można z nim wygrać. Overeem ma narzędzia do tego, by z nim wygrać i dlatego też będę na niego stawiał. 2,40 kurs bardzo mnie przekonuje. Overeem, taki mój typ. Dzięki wszystkim za obejrzenie tego filmu. Zachęcam do komentarzy i subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć.